Hej, witam na kanale Informatyk Support. Dzisiaj pokażę Wam, jak sklonować na nowy dysk, na przykład na S S D, swój działający system operacyjny, czyli Windowsa razem ze wszystkimi plikami,
Programami, wszystkim co macie,
ewentualnie na pulpicie, jeżeli pulpit jest na głównym dysku i tak dalej. W innym moim filmie pokazywałem Wam, jak sklonować przy użyciu darmowych funkcji AOMEI Backupera Standard. Link do filmu umieszczam gdzieś tu, albo tu, gdzieś tam jest. Dysk jeden na drugi. Jednak w tamtym przypadku należało obydwa dyski
podłączyć jako dodatkowe poza uruchomionym systemem.
Dodatkowa funkcja pozwalająca na sklonowanie działającego, obecnie uruchomionego na nowy dysk wymaga już funkcji Pro i tą właśnie funkcję dzisiaj pokażę.
systemu Windows Aby wykonać klonowanie, potrzebny jest przede wszystkim nowy dysk, na przykład taki S S D. Jeżeli do tej pory mieliśmy dysk talerzowy, taki upgrade spowoduje, że wasz komputer mocno przyspieszy. Dane sklonować możemy albo w komputerze stacjonarnym, podpinając port na płycie głównej, lub używając dowolnego kabelka lub obudowy U S B pozwalającej na podłączenie dodatkowego dysku, co jest najbardziej praktyczne w przypadku laptopów, gdzie zazwyczaj mamy tylko jedno gniazdo na dysk. Oczywiście to jest dysk dwu i pół calowy, należy się najpierw upewnić, czy takiego potrzebujecie, czy nie są to ewentualnie jakieś dyski na M dwa, N V M E i tym podobne. W tym komputerze będę wymieniał w tym przypadku, który tutaj stoi. Tutaj na pewno jest dysk dwu i pół calowy i taki właśnie przygotowałem. Mamy jeszcze tutaj taką obudowę nową, dwu i pół calowa, bezśrubkowa, w której można bardzo szybko zamontować ten dysk. Poza tym oczywiście będziemy potrzebowali odpowiedniego programu, czyli tego, o którym wspominałem, AOMEI Backupper. Tutaj będzie potrzebna do tej funkcji wersja Pro. W pierwszej kolejności należy oczywiście przygotować dysk. I oczywiście, tak jak mówiłem, należy w jakiś sposób podłączyć go. Polecam, bo te fajne są takie iBoxa H D zero pięć, z tego względu, że montaż jest zupełnie bezśrubkowy, bardzo szybki, co zaraz pokażę. W przeciwieństwie do wielu innych konkurencyjnych, które wyglądają bardzo podobnie. Jednak w tamtych no, trzeba takim malutkim śrubokręcikiem lub innymi cudami sobie nakręcić. Tu jest taka fajna podkładka, jeżeli mamy cienki dysk włożony w obudowę, to naklejamy naklejeczkę na dysku. Wówczas ten dysk w środku w obudowie nie lata. Więc tak, tu jest obudowa, tu jest kolor niebieski, są również czerwone, czarne, co kto lubi, są kolory. I tak wygląda obudowa. Cały montaż jest dosyć szybki, fajny w tych obudowach. O, wystarczy, tu jest taka strzałeczka, zgodnie z tą strzałeczką przesunąć suwaczek. O, jest, przesunąć i po przesunięciu, a tu mi wyjechała cała tacka na dysk.
Dysk montujemy w taki sposób, że go tutaj wkładamy, tak żeby pasował krótszy, dłuższy i wciskamy. I tyle. Tu możemy nakleić tą naklejeczkę. To ten dysk będzie docelowo w komputerze, więc nie będę teraz tego przyklejał. Tutaj wyląduje później dysk klienta talerzowy. Zażyczył sobie klient również, aby stary dysk wykorzystać jako dodatkowy backup, więc będzie można sformatować i używać go w ramach kopii zapasowej. A ten będzie jako wydajniejszy znacznie dysk w systemie. To jest światełko, które musi się tutaj wsunąć, o, równiutko. I zabezpieczamy, wkładam, pach, pach i już. I to jest naprawdę fajna obudowa, można z niej korzystać również w celach serwisowych, ponieważ jest łatwa i szybka i nie leżą dyski na wierzchu. Wystarczy ten dysk podpiąć i podpinamy pod port U S B komputera, z którego chcemy przenieść działający system, tak żeby nie trzeba było reinstalować plików swoich, przenosić. Dysk jest podłączony, komputer pyknął. Teraz tak, ponieważ ja tutaj nagrywam na swoim komputerze, a nie na tym laptopie, już przejdę na ekran mojego komputera, tak żeby Wam wszystko pokazać. Przygotowałem tak ten laptop, żeby mógł pod niego się zdalnie podłączyć. Skorzystam tutaj z AnyViewera. Bardzo fajny programik właśnie do łączenia się zdalnego, co zaraz zobaczycie. Ewentualnie, jeżeli jest potrzebna wersja pełna, to zapraszam do mojego sklepu, link w opisie. Dostępne są wersje do użycia na większej liczbie stanowisk w firmach i tak dalej. Podłączę się, żebyśmy mogli zobaczyć ekran komputera, na, z którego będę klonował system. Ten programik oczywiście nie jest do niczego potrzebny. Ja go używam tylko po to, żeby teraz nagrać wygodnie o podłączenie. Można użyć hasła, jeżeli chcemy łączyć się bez potrzeby zgody drugiej strony. Ja tutaj mam komputer obok, więc sobie kliknąłem zgodę. Udało mi się podłączyć. Tutaj uruchomił się czat ewentualnie z użytkownikiem, jeżeli byłby po drugiej stronie, ale nie potrzebujemy go. Tutaj też nie potrzebujemy. Więc to jest ekran. To ja chciałem wspomnieć, że istnieje właśnie ta wersja standard, która jest darmowa, z tym, że nie posiada pełnej funkcjonalności. Nie posiada właśnie między innymi tej opcji klonowania działającego systemu. Ewentualnie przy instalacji standarda od razu pyta nas, czy nie chcemy uruchomić triala wersji Pro, jednak ten trial również ma zablokowaną funkcję klonowania systemu. Tutaj, żeby z niej skorzystać, no, należy zakupić klucz Professional. Licencję można również kupić w moim sklepie, do czego zachęcam. Link również w opisie, ponieważ to świetny program, zaraz zobaczycie, mocno ułatwia i bardzo przyspiesza przenoszenie systemu działającego. Bez utraty ustawień, plików, konfiguracji i tak dalej. Ja już sobie pobrałem tego standarda, żeby Wam pokazać. Zainstalowałem go, teraz uruchomię. Jeszcze go nie odblokowywałem. Zrobię to teraz, żeby pokazać Wam, jak łatwo po zakupie klucza jest odblokować go do wersji pełnej. To jest ta wersja standard lub mogła być Pro Trial. Opcję, o której mówimy, znajdziemy tutaj w zakładce Klonuj i tu jest informacja, że jedynie wersja Pro posiada klonowanie lub migrację systemu na dysk S S D lub inny dysk. Tutaj mamy dysk S S D w porcie U S B, na który chcemy zmigrować nasz system. Po zakupie klucza na przykład w moim sklepie, Może tutaj pokażę, jak to wygląda. Tutaj jest sklep, możemy znaleźć sobie wersję w backup i archiwizacja. Tu mamy AOMEI Backupper. Wersja Pro dostępna jest już od stu dwudziestu złotych. Możemy tutaj sobie sprawdzić opis. Tu mamy wszystkie wersje. Wersja Pro wystarczy, aby odblokować tą funkcję. Ewentualnie wersja Workstation jest dla firm. Posiada ona również rozszerzenie P X E Bot Tool. Tutaj na stronie możecie sobie po wejściu w jakąś licencję konkretną sprawdzić wszystkie możliwości jej zakupu, albo na jeden, albo na dwa komputery na dwanaście miesięcy, albo aktualizacje wieczyste. Wróćmy teraz do naszego klonowania. Dysk, który podłączyłem na U S B, nie będzie widoczny w eksploratorze plików, ponieważ jeszcze go nawet nie zainicjalizowałem. I teraz, zanim skorzystam z funkcji klonowania systemu, odblokuję wszystkie funkcje, używając klucza, który możecie u mnie kupić. Aby to zrobić, wystarczy tutaj wybrać dodatkowe opcje, kliknąć zarejestruj się, wprowadzić klucz i kliknąć zarejestruj się. Rejestracja powiodła się, program się odblokował, zniknęły tutaj informacje o tym, że wymagane jest rozszerzenie wersji do Pro. Więc teraz tak, aby rozpocząć po uruchomieniu programu, przechodzimy tutaj do zakładki Klonuj i teraz mamy dwie możliwości. Albo klonowanie systemu, opcja ta automatycznie znajduje nam partycję systemową razem z partycją bootowania i klonuje tylko je na nowy docelowy dysk, umożliwiając rozszerzenie wielkości partycji systemowej na cały dysk, co za chwilkę pokażę w trakcie klonowania. Lub mamy możliwość klonowania całego dysku. Tę opcję możemy wykorzystać, jeżeli potrzebujemy akurat sklonować dysk, na którym jest więcej partycji. Na przykład mamy jakieś partycje D z dodatkowymi danymi lub partycje recovery od producenta dysku, które chcemy zachować. Więc najpierw tak, pokażę tą pierwszą opcję. Aby sklonować sam system z partycją bootującą, klikamy klonowanie systemu. Wybieramy od razu partycję docelową, ponieważ źródłową, zgodnie z wyborem, jest nasz system operacyjny. Mamy tutaj dysk pierwszy, nieprzydzielony, to jest nasz dysk S S D. Wystarczy go wybrać, kliknąć dalej. Pojawia się podsumowanie zaplanowanych operacji. Co tutaj możemy dodatkowo zrobić? Tutaj mamy informację o partycjach, które zostaną skopiowane. Mamy możliwość automatycznie teraz zaznaczonej Make Full Use of Disk Space, która rozszerzy nam automatycznie partycję w taki sposób, aby nasza systemowa wykorzystywała całe dostępne miejsce. Jeżeli Twoim docelowym dyskiem jest dysk S S D, zgodnie tutaj z informacją zalecane jest tak zwane wyrównanie, czyli trimowanie dysku S S D, co pozwala na optymalne wykorzystanie jego osiągów, więc to warto zaznaczyć przy dysku S S D. Ta opcja nie jest niezbędna. Jest to tak zwane klonowanie sektor po sektorze. Powoduje ono, że poza danymi jako takimi obecnymi na dysku kopiowane są wszystkie sektory, łącznie z tymi, na których były zapisane pliki, które zostały już usunięte. Dzięki temu na przykład można w przyszłości odzyskiwać pliki lub jakieś, jeżeli mamy nietypowe formaty dysków, których może tutaj AOMEI nie rozpoznawać, możemy takiego sektorowego kopiowania używać do przeniesienia wszystkich danych. Następnie klikamy rozpocznij klonowanie. Czyli naprawdę w dwóch krokach mamy możliwość sklonowania naszego dysku. Tutaj wyskoczył nam bardzo fajny komunikat, który informuje nas też o tym, że aktualnie wybrany dysk docelowy różni się od typu dysku źródłowego. Czy chcesz przekonwertować typ dysku docelowego na dysk źródłowy? Generalnie tak, nowy dysk był niezainicjalizowany, tak więc nie miał żadnego typu, w domyśle tutaj najwidoczniej się nie zgadzają. Fajnie, że AOMEI o to pyta, dzięki temu nie będzie problemu z uruchomieniem systemu po przeniesieniu danych. Oczywiście chcemy przekonwertować dysk docelowy na typ źródłowy, tak żeby wszystko się zgadzało, żeby po restarcie Windows nie widział różnicy między dyskami. Więc klikamy tak. No i trwa kopiowanie. Tutaj informuje nas o tym, co jest wykonywane w danym momencie. Możemy sobie kliknąć, będziemy mieli dosyć szczegółowe informacje, poza tym graficznym przedstawieniem z całą historią. Tutaj to wszystko troszkę potrwa, szczególnie że ten dysk obecnie zainstalowany jest dosyć wolny, dlatego klonujemy to wszystko na S S D, żeby komputerka dało się używać, a komputer no, nie jest zły. Tutaj, o ile dobrze pamiętam, to jest siódma generacja i piątki. Komputer ma głośniki J B L-a, Dolby, więc to jeszcze może posłużyć troszeczkę, a ten dysk mocno go ograniczał. Tutaj możemy śledzić na bieżąco, ile danych zostało przeniesionych, ile pozostało do przeniesienia, z jaką prędkością są przenoszone oraz przewidywany czas przenoszenia, właściwie kopiowania danych, ponieważ dane oczywiście zostają na oryginalnym dysku. Tak naprawdę po takim klonowaniu możemy dalej używać starego dysku lub podmienić go na nowy. Skończyło się klonowanie. Tutaj mamy te wszystkie informacje, ewentualnie może być taki ekran, operacja została zakończona pomyślnie. Klikamy zakończ. Udało nam się poprawnie sklonować system operacyjny. Taki dysk możemy już przełożyć do nowego komputera i tam go używać. Pokażę jeszcze teraz, jak działa ta druga opcja, ponieważ ma ona znacznie więcej możliwości. Szybciutko najpierw przygotuję dysk, tak aby wyglądał on, jakby był wyjęty prosto z pudełka, jakby nie był używany. Wyczyszczę zupełnie tablicę partycji i wszystkie dane, jakie znajdują się na dysku. I wykonam teraz klonowanie wszystkich danych ze starego dysku na dysk nowy. W tym celu klikamy klonuj i tym razem wybieramy klonowanie dysku. Spowoduje to klonowanie całego dysku na nowy dysk S S D. Najpierw wybieramy dysk źródłowy, podświetla się nam na zielono, ten z widocznymi już partycjami, drugi jest zupełnie pusty. Klikamy dalej, teraz wybieramy dysk docelowy, czyli wybieramy nasz pusty dysk. Klikamy dalej.
I teraz tak, wygląda dosyć podobnie jak przy pierwszej opcji, jednak tutaj pojawia się cały dysk, a nie tylko partycje systemowe oraz dysk docelowy, oraz posiadamy tutaj dodatkową opcję edytuj partycję. Tutaj większość tych opcji, łącznie z opcją konwersji w wersji darmowej AOMEI Backupper Standard, była niedostępna. Teraz w wersji Pro mamy możliwość edycji danych o partycjach. Możemy skonwertować dysk na przykład na G P T z M B R-a. Ponieważ był on pusty, możemy zaznaczyć tą opcję, aby na pewno nowy dysk był jako G P T i mamy trzy opcje. Kopiowanie partycji bez zmiany ich rozmiaru. Tutaj, jeżeli mamy dwa identyczne dyski, możemy to zrobić. Możemy dodać nieużywane miejsce do wszystkich partycji automatycznie i proporcjonalnie. Mamy również możliwość ręcznego dostosowania rozmiaru R U partycji. Możemy sobie tutaj każdą z nich wybrać. Możemy, o ile jest dostępne na niej miejsce, możemy sobie zmniejszyć. I to miejsce tutaj od razu pojawia się automatycznie. Możemy przypisać do innej partycji. Możemy ją przesunąć. O, w taki sposób, w taki na miejscu, tworząc dodatkowe miejsce na kolejne partycje. Tutaj możemy również, najeżdżając myszką, podejrzeć sobie, ile miejsca jest faktycznie wykorzystywane przez dane, a ile ma dana partycja. Dzięki temu swobodnie możemy sobie to wszystko dopasować. Tutaj widzę, że na partycji systemowej jeszcze sto osiemdziesiąt giga jest niewykorzystane. Tutaj na partycji z danymi jest trzysta giga niewykorzystane. Zmienimy partycję F, pomniejszę ją na czterysta trzydzieści, tak żeby tutaj było równe pięćset giga. O, możemy dokładniej dopasować, a do tej partycji dodamy miejsce. Cała powierzchnia dysku jest wykorzystana, można zaakceptować. Tak jak przy pierwszym klonowaniu systemu zalecam przy kopiowaniu na dysk S S D zaznaczenie opcji wyrównania dysku S S D. Kopiowanie sektorowe. Tutaj jest to, tak jak wspominałem, potrzebne tylko przy bardziej specjalistycznym kopiowaniu, gdy potrzebujemy przenieść dysk jeden do jednego, łącznie z informacjami o usuniętych plikach. Zaznaczenie tej opcji znacznie wydłuży proces klonowania, tak więc jeżeli nie jest Wam to potrzebne, nie zalecam. I klikamy, podobnie jak poprzednio, rozpocznij klonowanie. Wygląda to bardzo podobnie jak za pierwszym razem i podobnie będzie to trwało dosyć długo. W tej chwili jeszcze nie mamy informacji wyliczonej ile. Za chwilę powinno to się pojawić. O, już nam się pojawiają pierwsze informacje, analizowanie woluminu. Tutaj a propos tego programiku do pomocy zdalnej, to jeszcze można dużo fajnych rzeczy zrobić, tak aby łatwiej było nam wszystko widzieć. Możemy zmienić sobie o na przykład na oryginalny z jeden do jednego, dzięki czemu będzie dużo wyraźniejszy. Możemy wrzucić pełny ekran, dopasować.
Wtedy pracujemy praktycznie, jakbyśmy pracowali na swoim własnym komputerze. AnyViewer. Bardzo, bardzo fajny programik, polecam, ma wersję darmową, która dosyć dużo potrafi oraz oczywiście rozszerzone wersje z różniarkowymi funkcjami. Po rozszerzone licencje zapraszam do mojego sklepu. Wspieracie mnie, kupując u mnie licencję. Macie polską fakturę oraz zawsze staram się, żeby ta cena była atrakcyjniejsza. Klonowanie całego dysku się zakończyło. Tutaj niestety mi jakoś plansza jedna uciekła, yy, ponieważ klonowanie sporo czasu trwało. Tak więc nagrywałem fragmentami i akurat się nie nagrało. W każdym razie powróciliśmy po zatwierdzeniu klonowania do głównego ekranu. Taka jedna mała uwaga. Ja popełniłem błąd przy tym klonowaniu, ponieważ zazwyczaj używam swojej tutaj zewnętrznej stacji do klonowania. To było wykonane tutaj w celach demonstracyjnych specjalnie dla Was, potrzeby tego filmu. I już pokażę, jaki ja błąd popełniłem, na, na jaki trzeba zawsze zwrócić uwagę, bo szkoda troszeczkę, żeby trwało takie klonowanie dłużej niż trwać powinno. Więc co ja zrobiłem? Podłączyłem dysk do portu U S B, tylko nie zwróciłem uwagi, że to jest laptop taki starszej generacji, te nowsze już mają wszystkie porty właściwie tak w jednym kolorze. Ten akurat ma jeszcze porty U S B dwa zero i U S B trzy zero po drugiej stronie, tutaj akurat tam z drugiej strony. Przez to transfer był znacznie wolniejszy, mimo że te obudowy są to obudowy właśnie ze złączem U S B trzy jeden gen jeden, więc potrafią całkiem fajne transfery osiągać. Ja zazwyczaj używam tej stacji do klonowania tutaj na dwa dyski, tego samego programu oczywiście, z tym, że nie podłączam kabelkami do obudowy, dlatego tutaj się rozpędziłem. I z tego rozpędu wyszło to, że klonowanie wyszło. No cóż, tak bywa, co zrobić? W każdym bądź razie i na tym etapie po sklonowaniu wystarczy tak naprawdę wyłączyć komputer. Na tym komputerze już się system wyłącza. Można zamiast tego po prostu odmontować dysk U S B. Teraz wyciągamy, wypinamy tutaj, tak jak wcześniej pokazywałem, listewkę. Wszystko nam ładnie wychodzi. I taki dysk po wyjęciu, można wysunąć, taki dysk po wyjęciu, o proszę bardzo, jest gotowy do zamontowania w komputerze. Ale to, jak wkładać dyski do komputerów, jak je wymieniać, jak dokładać ramu, pokazuję już na innych filmach, bo ten byłby już zbyt długi. Tak więc tym razem to będzie wszystko. Dzięki za obejrzenie. Na razie na kanale jest nas tyle, tutaj, tyle ile widać na liczniku. Jak zaczynałem film, było nas trochę mniej. W międzyczasie przybyło, bo to klonowanie troszkę trwało. Jeżeli jeszcze nie jesteś moim subskrybentem, będę wdzięczny, jeśli zasubskrybujesz kanał. Poza tym super, jakbyś dał łapkę w górę i jeszcze, jeśli chcesz dostawać powiadomienia o tym, kiedy moje filmy są dodawane do kanału, naciśnij dzwoneczek. Wtedy przyjdzie powiadomienie na telefon. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia. Na razie.